Dzisiaj oddajemy autko i tak właśnie tutaj wam ja trzymała ten telefon na kierownicy, żeby tam nie mieć problemu. Jedziemy sobie i co? Autko było u mnie na paru rzeczach, jakieś hamulce, koła, wyważenia, no i teraz byłem zbieżność robić i wiecie, jak to jest, odda się na zbieżność, chłopaki mówią, że jest dobrze zrobione, jedzie się, a okazuje się, że nie jest, no. I zawsze powtarzam, że zanim odda się klientom, a żeby to zrobić, to trzeba wyskoczyć kawałek na ekspresówkę i, że tak powiem, sprawdzić, czy to działa. Więc to jest bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie, jak oddajecie, bo warsztaty też mnie oglądają, co nie? Niektóre, więc jak się auto wydaje, to zawsze przejedźcie, zróbcie 20-30 kilometrów, jak klient zgłasza już awarię, jakieś typu wycieki, czy coś w tym stylu, to zawsze trzeba klienta dzień przytrzymać niestety i na ciepłym, na zimnym się przejechać. Dać mu trochę po zaworach, bo klient tak może jeździć. No i co? I tak to wygląda. Tutaj klient przyprowadził na hamulce. Ja też musiałem parę kilometrów zrobić, bo tutaj były jakieś tam zaciski, nie zaciski, zdejmowane, czyszczone, czy nic nie dla koła były wyważane, więc trzeba się przejechać tym autem, no bo klient też tak jeździ z takimi prędkościami, z różnymi, więc sprawdzić, czy nic tam nie wychodzi. Czy tam narzekał jakieś drgania, ale to właśnie wszystko było ze starych opon, ze starych, że tak powiem, kół. W tej chwili jest wszystko baja, no nowe felgi to nowe felgi, tak, i opony. Opony założyłem akurat do Audi z homologacji od Mercedesa, jeszcze lepiej kleją. Znaczy kleją zajebiście, bo tak aż się inaczej prowadzi, co nie, więc... No więc, że tak powiem, tyle, no na pewno to komuś się przyda, tak. Kolejne Audi, które będzie jechało zadowolone, no. Więc klient był zadowolony. Dajcie łapkę w górę. A, miałem tutaj nagrać, jeszcze powiedzieć, pamiętajcie, bo z hamulcy kilka razy było u mnie. To auto, widzicie, przebieg 300 tysięcy i tu jeszcze były oryginalne prowadnice, co nie? Tu niby są takie tulejki, ale pracujące w gumie. No i niestety to trzeba wymienić, no. I to niestety akurat do tego CDU motoru, czyli taka szóstka, tam 11, 16, W tych standardowych 245 koniach. No taka prowadnica kosztuje was chyba ze 115 zł. No i niestety ona musi być tak, że tak powiem, wymieniona po czasie, bo to inaczej jeździć nie będzie, no. Jak należy, będzie krzywo zużywało tarcze i klocki, no. To samo w tylnych zaciskach i te sprężyny te dociskające. No i tutaj też tam, że tak powiem, w zamienniku to tylko jakieś te autofremy inne, no to one są słabe, bo one przejeżdżą jedne klocki i nie trzymają. Jak założy się oryginał, to znów tam te kilkadziesiąt tysięcy jeździ, więc... No ale to się zbiera, bo tu prowadnica 115, tu klocek oryginalny, no to do takiej A6 kosztuje 9 paczek, no można założyć AT, to będzie pylić i nie będzie hamować w tym przypadku, chyba że ceramiki, ale to znów dla osób jeżdżących spokojnie, no to będą po czasie piszczeć, przyjeżdżają i że piszczą i trzeba, że tak powiem, je po prostu przejechać się, podociskać. A jak się założy oryginał, to nie ma problemów. Po prostu jeżdżą te hamulce, tak jak tutaj jest nowe, założone. Tarcza z ATO oczywiście, ale klocki z oryginału i tu nie ma co, że tak powiem, nie ma co rzeźbić, więc no to tyle w temacie, tak? Dajcie łapę w górę, jak się komuś podobało.